Hej, cześć, witajcie, z tej strony Starfighter i dzisiaj znowu gramy w Dead by Daylight. Dzisiaj będziemy grać sobie jednym z moich ulubionych killerów, czyli Nieznanym. Nieznane, The Unknown, jak chcecie, tak nazywajcie. I muszę wam powiedzieć, że jest to killer mega, mega fajny, mega miło mi się nim gra. I jest on nawet, nawet silny. Dlatego dzisiaj chciałbym zaprezentować wam najfajniejszy według mnie build na Unknownie. Build ma świetną synchronizację ze sobą, bardzo ładnie łączą się addony z perkami, co pozwala na niesamowite snajpy, które zobaczycie oczywiście w grach. Co do addonów. Pierwszym addonem jest rolka filmowa, czyli jeden z jego najlepszych addonów, który sprawia, że każdy survivor jest naznaczony na starcie gry, ale nasza liczba halucynacji spada o 1, czyli maksymalnie możemy mieć 3 halucynacje na mapie. Drugim addonem jest jego najlepszy addon z całej gry, czyli Vanishing Box, który pasywnie nakłada naznaczenie na surwów, którzy robią generatory. Jeżeli surw skończy robić generatora, zostaje naznaczony, więc nie musimy biegać i zaznaczać ludzi. Będą oni to robić pasywnie poprzez robienie generatorów, zwłaszcza że tutaj nie ma żadnego gen slowdowna. Bardzo ładnie rolka filmowa łączy się z moim perkiem Lethal Pursuer, który pokazuje mi aury na start gry. I za każdym razem, kiedy widzę aurę, aura jest odrobinkę przedłużona. Nie muszę chyba tłumaczyć, czemu to jest takie dobre, ale wytłumaczę. Jesteśmy w stanie wybrać sobie nasz cel, zobaczyć, gdzie są survivorzy i jak najszybciej użyć właśnie ten czerwony addon, co sprawi, że pierwsze 2 czy 3 chase'y będą naprawdę, naprawdę krótkie. Drugim perkiem, który ładnie synchronizuje się z zielonym addonem, jest Tinkerer. Tinkerer oczywiście daje nam powiadomienie oraz Undetectable na krótki czas, kiedy generator będzie mieć 70% progresu. Efekt może być tylko raz na generator, więc pomimo tego, że nie jest to ten stary Tinkerer, to myślę, że naprawdę warto mieć go w buildzie, ponieważ jeżeli survivorzy skończą robić generator, to zostaną naznaczeni, a ja będę już podchodzić do tego generatora i będę miał naznaczonego survivora, który właśnie zrobił generator. Więc będziemy mieć duże info, będziemy mieć krótkie chase'y i skoro ten generator tak naprawdę będzie zrobiony, to żeby ten chase był jeszcze krótszy, a snajpy były jeszcze bardziej owocne, to będzie Bitter Murmur, który sprawia, że jeżeli survivor skończy generatory, to każdy survivor w promieniu 16 metrów od tego skończonego generatora zostanie mi ujawniony na 5 sekund. Z Lethal Pursuerem to jest sekund 7, co sprawia, że mam 7-sekundową aurę na survivorach, którzy skończyli generator i którzy są naznaczeni.
Chyba widzicie, gdzie to zmierza. Można zrobić niesamowite snajpy z tym killerem. I kilka z nich naprawdę udało mi się zrobić, co zobaczycie w dwóch grach, które zaraz wam pokażę. Ostatnim moim perkiem, takim, żeby zamknąć ten cały build i też, żeby troszeczkę wzmocnić naszą, jakby to powiedzieć, naszą wiedzę na temat tego, gdzie Survivor się porusza i troszeczkę ułatwić nam snajpienie, jest I'm All Ears, który sprawia, że jeżeli ktoś zrobi głośną akcję w promieniu 48 metrów od nas, to widzimy jego aurę na 6 sekund. Z Lethal Pursuerem oczywiście to jest 8 i potem perk wchodzi na 40-sekundowy cooldown. Naprawdę fajna rzecz i muszę wam powiedzieć, że świetnie się bawiłem przy składaniu tego buildu. Ja nie będę przedłużać i widzimy się w gierce. Ironworksy, proszę bardzo. Bardzo, bardzo ciekawka mapa. Mamy już pierwszą halucynację. Więc wejdziemy sobie może, nie wiem, na to wzgórze. I ją postawimy. Spróbujmy zesnajpić. Nie udało się. Mamy czterech osłabionych dzięki mojemu addonowi. A, no możemy sobie to podnieść. Mamy jednego. Myślałem, że go nie widzę. Zrobimy tak. I bardzo fajnie. Hit, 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 hit. To ona ma dodatkowe 6 sekund. Tu się tepniemy. Nice. Spanikowała. Dobrze. Bardzo dobrze. Mam pierwszy hak. Oni zaraz pewnie będą mieć generator skończony. Ale mnie jakoś to nie dziwi, ponieważ nie mam builda pod regresowanie generatorów. Co ty robisz? Co ja robię przede wszystkim? Mogłem ci dać M1, a tego nie zrobiłem. Zaraz zapłacę swój błąd. Na szczęście nie tak dużo, jakbym normalnie zapłacił. Teraz. Nice. Ładne oznaczenie. Wyjdziemy sobie tutaj z M1. Postawimy sobie to.
Tinkerer tu. Bardzo fajnie. Ja cię kręcę. Jest dobrze, jest dobrze, nie narzekam. Ładnie to wszystko idzie. Mamy jedną halucynację tu, mamy kolejnego Tinkerera tam. Tepniemy się tu i przejdziemy się. Long range? Snajpa? O, tak! Perfekcyjnie. Dobrze, dobrze, dobrze. Leżysz. Nice! O mój Boże. Gra układa się. Bardzo się układa. Super, tamtego ściągnęli. Skoro tamtego ściągnęli, to nie ma po prostu opcji, że podniosą tamto na czas. Tu gdzieś się położyłaś? Mhm. Oj, oj, oj. Ale niesamowite. Nice. Potrzebowaliśmy tego. Spróbujemy złapać, kiedy tutaj będą ściągać haka. Najprawdopodobniej będą za 3 sekundy. Nie, nie widzę nikogo. Mamy tepa z powrotem. Oni się resetują. Mamy trzy dobre halucynacje koło siebie. Ta halucynacja jest ok, ta halucynacja jest bardzo dobra, ta halucynacja też jest ok. Czekamy tak naprawdę. To jest jeden, co trzeba zrobić. Idą. Idą, mignęli mi. Nie, dobra. To źle po prostu zauważyłem. Okej. Poszli sobie. A dobra, mamy cztery haki. Oni mają jeden generator do końca. Jeszcze nie do końca. Tylko zwyczajnie. Mamy jeden generator. Liczyłem na to, że to się odbije troszeczkę inaczej. Dobra. One I'm all ears. Pyk. Nice. Bardzo fajnie. I hit. Pyk. Nice. I leżysz. Super. Super. Naprawdę fajnie to idzie. Drugi generator zrobiony. Dwie osoby oznaczone. Peter Moore nam ładnie pokazał, gdzie odbiegają. Tym póki co wiś. Masz drugi hak. Tepniemy się tu.
I tu powinniśmy znaleźć przynajmniej jedną osobę. Tak, znaleźliśmy dwie. Pyk! Nie, nie tym razem. Kampa. Wyjdziemy z jedynką. Ona zdejmie to z siebie. Pyk. Na szczęście nie na czas. I mamy kolejne powalenie. Bardzo dobrze mi to idzie. Kurczę. Powiesimy sobie ciebie. Tu wiem, że powinna być przynajmniej jeszcze jedna osoba. Ale chyba już sobie poszła, więc tepniemy się na drugą stronę mapy w ogóle. Utworzymy sobie tutaj krwawą strefę, żeby dostać więcej blood pointów i przede wszystkim, żeby mieć wydłużony atak. To jest spoko halucynacja. Niestety ten czerwony addon nam zabiera jedną. Hej. Nie. Nie będziemy. Póki co on na mnie nie patrzy, więc nie potrzebujemy strzelać. To był dobry bardzo kąt. Na strzał. I to jest kolejny strzał i leżysz. Nice. Nice, nice, nice. Mamy 6 haków, oni mają 3 gen do końca. 7 haków praktycznie. Bo już mamy kolejny. Tepniemy się tu. I zrobimy coś takiego. I niech tutaj będzie nasza kolejna halucynacja. Halucynacja na wzgórzu tutaj jest bardzo dobra, bardzo, bardzo dobra. Ponieważ dzięki temu jesteśmy w stanie... Tinkerer, dobre info. Jesteśmy w stanie się... Pyk. Nice. Oznaczona. Oznaczenie. Nice. M1. Może zrobimy follow-upa? Ładnie. Ładnie. Tak zagrał, nie będę kłamać. Ale czy ja zagram to jeszcze ładniej? Tepniemy się tu. I tu. Ajajaj. Może jakbym trafił. To może coś by z tego było. No ten chase nie jest jakoś za bardzo owocny. Ale dobra. Tu musimy wytoczyć coś takiego. Ponieważ on dobiegnie do palety i tak. Wait. I jestem w stanie go sięgnąć. Tepniemy się tu. Wyjdziemy z drugiej strony. Tu jestem. Hej.
O! Ciebie potrzebowałem. Bait. Nie łyknęła. Pyk. Strzał. Nice, oznaczenie. Mamy bardzo, bardzo trudną gierkę teraz. Gdzie musimy kopnąć? Wiem, że ty masz trzeci hak. I ty sam się podniosłeś, nie podoba mi się to. Tepniemy się tu? Nice! Leżysz. Okej. Okej. Ta gra jest do wygrania. Tylko musimy niezwykle dobrze zagrać. Mi leżysz. Strzelimy sobie. Oznaczenie. Hit. Hit. Powolnie? Nie, nie tym razem. Tepniemy się tu. Dobra, wszyscy są osłabieni. Więc teraz musimy monitorować. Generatory. Właśnie dlatego. Leż. Leż. Nice. Tego potrzebowałem. Tamta się wyleczyła. Dobrze, dobrze. Grę mamy wygraną, jeżeli dobrze wyłożymy nasze karty na stół. Ty mi wisisz. Chodź tu. Powiedz mi, że jesteś martwa na haku, bo by się naprawdę przydało mieć kolejną osobę martwą. Ty mi wisisz. Nice. Nice, ty jesteś martwa. Pójdziemy sobie manualnie. Tam. Dobra, ten nie ma progresu. Tepniemy się tam. I to jest chyba GG. Bo nie ma możliwości, że nie zrobią tego gena. No. To jest GG. Nie ma opcji. Ta, tam to się podała na haku. Bo jakiś offering? Nie, nie było. Myślałem, że może coś na hacza znajdziemy, ale nie. Położymy sobie tutaj <coughs> halucynację, przepraszam bardzo.
Tak, nic nie słyszę, tepnę się tu. Tu też nic nie słyszę. I mam hacza. Elegancko. Dwie dobre halucynacje przy dwóch wyjściach. Widzę. Hit. Nie. Nie. Nie, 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 nie. Nigdzie nie idziesz. To jest bardzo ładna gierka. Ale wydaje mi się, że jeszcze fajniej by było, gdybyśmy polecieli z kolejną. Dlatego sobie po prostu z nią polecimy. Widzimy się w następnej gierce. Okej, mamy Nostromo Wreckage. What the hell? Okej. Poradzimy sobie z tym. Lethal Pursuer. Trzy osoby. Na Lethal Pursuerze. Crossmap? Crossmap, proszę, crossmap jakiś. Dam radę. Pyk. Oh my god. Nagrywałem to? Nagrywam to. Bardzo fajnie. Jestem w stanie to zagiąć. Niestety nie na tych ścianach. Zaraz. Oj, bratku. No właśnie, ja nie wiem, co to było. Powiesimy sobie ciebie. Tu mamy halucynację. Mega spoko. I tu mamy trzy osoby ze zdjętym. Tepniemy się tu. Ze zdjętym oznaczeniem. To nie ma znaczenia, ponieważ wyznaczamy jedynkę. Dostajemy stuna, bardzo fajnie. Snajpimy. Nice. Stawiamy halucynację tu. Ja się boję. Gdzie ona jest? Na W przytrzyma? Wygląda. Tepa tu. Ładnie. Ubrane. Damy tutaj M1. I tu walniemy sobie. Dobrze wiedzieć. Dobrze wiedzieć. Kolega ma... Pyk. Jesteśmy w stanie go oznaczyć tutaj, na tej lupce. I na tym okrążeniu jesteśmy w stanie go powalić. No chyba, że nie trafimy.
Okej. Zniszczymy sobie to. Tinker na tamtym generatorze. Crossmap. Troszeczkę się zdradziłem. Proszę bardzo. Nie myślałem, że ten hit wejdzie. Ale wszedł. Jesteśmy w stanie to oznaczyć. Tak, pobiegnie na drugą stronę mapy, mamy tam halucynację. Pyk. Nie, nienawidzę tego. Tep. I bait. No nie. Nie, nie zagram tego jak należy. Puścimy to. Ty tu nic nie masz. I będziemy na to zaznaczać. Po prostu wyjdziemy sobie jedynką. Tam jest coś fajnego, coś się dzieje. Powiesimy sobie tu. Powiem tak. I masz oznaczenie jeszcze. Więc siebie walnimy sobie na granatniczku. A potem wyjdziemy z jedynką. Bardzo fajnie. To będzie trzeci hak. A oni mają dwa geny w drodze. Trzy geny w drodze. Zajmiemy się kopaniem tych genów. Tylko wdepniemy się tu. I damy ci ją jedynkę. Okej, oznaczenie. Zawsze fajna rzecz. I leżysz. Dosłownie leżysz. Nie masz tu nic. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie, kurczę, dobrze to idzie, dobrze idzie. Mam cały czas pokazane, że mam bardzo wysoki ping, co jest troszeczkę nieprawdą. Dwie osoby na osłabieniu. Spoko rzecz. Podniesiemy sobie ciebie, damy sobie ciebie na ten hak. I gra póki co jest naprawdę, naprawdę spoko. Zrobimy jedną rzecz po prostu. Wyczyścimy sobie te palety właśnie tutaj i kopniemy sobie ten generator, bo troszeczkę progresu mi się to nie podoba. I sobie po prostu odejdziemy. Mam dostaję antykampę. Mamy teleporty przy dwóch hakach. Które w sumie mega są spoko. Już nie mamy. Ale mamy przy tamtym.
Pyk. Bardzo fajnie. I daj mi teraz ciebie na hak. To będzie mój siódmy hak. A. Ej. Wow. A. Geny jeszcze nie porobione. Ustawimy sobie tutaj halucynację. Czemu by nie? Tepniemy się tu. Może znajdziemy tutaj kogoś? Nie, nie znajdziemy tu nikogo. I tam zdjęli halucynację. I tam jest Tinkerer. Uuu. Dobre info. Może ktoś ranny, więc nie będę snajpić. Dokładnie tak. I to Talita na trzecim haku. Proszę państwa. A. No dobra. Bardzo, bardzo spoko. Podniesiemy sobie ciebie. Dobra. To dalej jest jakieś info. Mamy zielony addon mówi nam, że Sable zrobiła tego generatora, ponieważ nikt inny nie był osłabiony. Weźmiemy sobie tu. Postawimy sobie tu. Wytepniemy się tu. Tu nic nie ma. Który gen jeszcze miał dużo progresu? Bardzo fajny voice line ze strony killera. Mówię wam. Tu mamy. Robimy tak. Bardzo ładny bait. Hit. Oznaczenia. I po prostu tam jeden. Nice. Bardzo fajnie. Nie, czemu mam ten... Mam tą ikonę wysokiego pingu. Uuu. Szczerze nie spodziewałem się. Crossmap. O, to byłoby tak ładnie. Puść to. I wyjdź mi za jedynką. Nice. Zrobi tak. Okej. Bardzo się opłacało, nie wiem, co ty robisz. Tepniemy się tam. Ponieważ tu gdzieś poszedł Tinkerer. Nie pamiętam dokładnie tylko gdzie.
Tu. Zranienie. I ty leżysz. Nice. Chyba się poddali. Co za świetna gra. Świetna gra. Chciałem powiedzieć inaczej, ale staram się, żeby nasz content był naprawdę family friendly. Mówię to podczas grając w grę 18+, gdzie ludzi wieszy na hakach mięsnych. Nie, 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 nie. Nie chciałem nawet nic komentować. To po prostu ciebie powiesimy i tak skończymy gierkę. GG. Mam nadzieję, że build wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję i nie zapomnijcie skomentować na dole, jakich buildów byście ode mnie oczekiwali. Chyba nie muszę nic więcej dodawać. Build był świetny. Jego addony są ok. Te są jednymi z jego najlepszych addonów. Ale jeżeli nie macie na przykład czerwonej rolki, to zawsze można sobie wziąć coś w stylu na przykład zeszyt teorii albo nagranie, ponieważ to też są addony dosyć dobre. Jeszcze raz dziękuję wam wszystkim za oglądanie, trzymajcie się i do następnego razu. Hejka!